Przyznany przez Polską Komisję Akredytacyjną Certyfikat Doskonałości Kształcenia ma ogromne znaczenie nie tylko dla Wydziału Chemii i prowadzonego kierunku, ale i dla uniwersytetu oraz całej społeczności akademickiej. Dzięki otrzymaniu certyfikatu znaleźliśmy się w elitarnym gronie 15 polskich uczelni wyższych, którym takie certyfikaty zostały przyznane. Podstawą do przyznania takiego certyfikatu, poza oczywiście pozytywną oceną programową na okres 6 lat, są tak zwane dobre praktyki, czyli godne naśladowania rozwiązania dotyczące jakości kształcenia, wyróżniające się m.in. skutecznością, uniwersalnością, innowacyjnością, wzorcowością, etycznością i trwałością. Kierunek chemia otrzymał certyfikat w kategorii Partner dla rozwoju, oznaczający doskonałość we współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym. W tym przypadku brana jest pod uwagę przede wszystkim ocena za jedno z 10 kryteriów, na podstawie których PKA ocenia jednostki, a mianowicie kryterium 6. Współpraca z otoczeniem społeczno-gospodarczym w konstruowaniu, realizacji i doskonaleniu programu studiów oraz jej wpływ na rozwój kierunku. Ponadto oceny z kilku innych kryteriów muszą potwierdzać skuteczny wpływ interesariuszy zewnętrznych na konstruowanie i realizację programu studiów oraz doskonalenie jakości kształcenia. Za dobre praktyki we współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym Polska Komisja Akredytacyjna uznała włączanie studentów w część badań prowadzonych dla firm zewnętrznych. Pozwala to na zdobycie przez nich nowych umiejętności praktycznych. Ponadto współpraca z innymi podmiotami stanowi impuls dla naszego wydziału do wprowadzenia nowych elementów do programów kształcenia w oparciu o potrzeby tych podmiotów. Tutaj warto nadmienić, że jedynie 5 kierunków na łącznie 4 uczelniach w całej Polsce, w tym właśnie kierunek chemia na UMCS, otrzymało certyfikat Partner dla Rozwoju. W celu określenia aktualnych potrzeb rynku pracy oraz ciągłego doskonalenia procesów kształcenia w odniesieniu do konstruowania programu studiów i jego realizacji, Wydział Chemii prowadzi intensywną współpracę z podmiotami naukowymi i gospodarczymi jako środowiskiem potencjalnych pracodawców dla studentów i absolwentów. Uchwałą Rady Wydziału Chemii w 2012 roku powołana została tzw. Rada Interesariuszy Zewnętrznych, której członkowie wywodzą się z różnych instytucji otoczenia społeczno-gospodarczego i czynnie wspierają rozwój dydaktyczny i naukowy Wydziału Chemii oraz promują jego osiągnięcia. W składzie Rady Interesariuszy Zewnętrznych w kadencji 2016-2020 znalazły się osoby zarówno z zakładów przemysłowych, jak też innych jednostek naukowych oraz szkół współpracujących z Wydziałem Chemii. Zakłady przemysłowe to na przykład INS Puławy, Wetagro, Herbapol Lublin, Permedia. Jednostki naukowe to PAN Lublin, Uniwersytet Medyczny Lublin, AWF Filia w Białej Podlaskiej, czy też Wyższa Szkoła Nauk Społecznych w Lublinie. W Radzie Interesariuszy Zewnętrznych uczestniczą również pracownicy Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie, których opinia była szczególnie istotna przy konstruowaniu treści nauczania na specjalności chemia kryminalistyczna.
Podobnie bardzo ceniona jest współpraca z firmami i przedsiębiorstwami z województwa lubelskiego zajmującymi się problematyką światłowodową, takimi jak Optronik Przedsiębiorstwo Innowacji Technicznych, Infotech, Spółka Inżynierów, SIM, Fibrain, Bitstream, Solveris, Lanex. Współpraca z tymi firmami odbywa się na wielu płaszczyznach, począwszy od prowadzenia wspólnych projektów, realizowania prac zleconych, a skończywszy na wypracowaniu specjalności technologie fotoniczne i światłowodowe na studiach drugiego stopnia. W tym względzie współpracujemy z Polskim Centrum Fotoniki i Światłowodów, które zajmuje się m.in. promocją tej właśnie prorynkowej specjalności. Wydział Chemii UMCS to wydział z długoletnią tradycją prowadzenia badań naukowych i kształcenia w dyscyplinie nauki chemiczne. Mamy wyróżniający się zestaw oferowanych specjalności, wspierających rozwój kierunków uznanych za priorytetowe, jak na przykład fotonika. W planach mamy sukcesywne umożliwianie studentom zdobywania wiedzy w uczelniach zagranicznych oraz otwarcie na edukację dla studentów innych krajów. Będziemy pracować nad poszerzeniem oferty kursów w języku angielskim. Chcemy dalej pogłębiać współpracę z podmiotami gospodarczymi z regionu. Będziemy również starali się pozyskać fundusze na programy dydaktyczne realizowane w konsorcjach międzynarodowych. W perspektywie mamy też kształcenie studentów otrzymujących tak zwane podwójne dyplomy. A czy zależy nam na uzyskaniu jakiegoś szczególnego wyróżnienia? No oczywiście, że tak. Być może zabrzmi to banalnie, ale poza utrzymaniem już przyznanego wyróżnienia będziemy dążyć do pozyskania kolejnych certyfikatów przyznawanych przez Polską Komisję Akredytacyjną.